Więcej zadań wraz z rozwiązaniami znajdziecie na stronie matzadanie.pl. Zapraszam. Równania kwadratowe, zadanie 9. Rozwiąż równanie. No i mamy trzy podpunkty. Dobrze, w tym zadaniu będziemy korzystać na pewno ze wzorów skróconego mnożenia na kwadrat różnicy, czyli a minus b do kwadratu to a kwadrat minus 2ab plus b kwadrat. Przejdźmy do pierwszego równania. Każde z tych równań będziemy musieli najpierw przedstawić w postaci ax kwadrat plus bx plus c równa się 0. No i popatrzmy. Mamy tutaj trzy ułamki, w mianowniku mamy szóstkę, czwórkę i trójkę, więc postaramy się zgubić te mianowniki za pomocą jednego mnożenia. Musimy znaleźć najmniejszą wspólną wielokrotność liczb 6, 4 i 3. No widzimy, że jest to liczba 12, zatem mnożę obie strony równania przez 12. Tutaj szóstka z dwunastką się skrócą przez 6, czyli licznik będę mnożył przez 2. Zatem mamy 2 razy 2x plus 3 razy 1 minus x. W drugim ułamku mamy w mianowniku czwórkę. Po skróceniu czwórki i dwunastki do licznika wskakuje nam trójka, czyli mamy minus 3 razy w nawiasie x plus 2. X kwadrat razy 12 to 12x kwadrat. No i tutaj trójkę i dwunastkę skracamy przez 3, czyli do licznika wskakuje nam czwórka. Zatem mamy minus 4 razy x minus 1 razy x. No i widzimy, że pozbyliśmy się mianowników. To teraz wymnażam dwójkę przez wyrazy w nawiasie, najpierw po lewej stronie, czyli mamy 2 razy 2x to 4x, 2 razy 3 to 6, razy 1 minus x przepisujemy. No i tutaj również wymnażam minus 3, może trójkę najpierw przez wyrazy w nawiasie, czyli 3 razy x to 3x, 3 razy 2 to 6. I po prawej stronie równania wymnażamy czwórkę przez wyrazy w nawiasie, czyli mamy 4x i jeszcze razy x to 4x kwadrat. Następnie 4 razy minus 1 to minus 4 i razy x to minus 4x. Teraz po lewej stronie wymnażamy nawiasy, czyli mamy 4x razy 1 to 4x, 4x razy minus x to minus 4x kwadrat, 6 razy 1 to 6, no i 6 razy minus x to minus 6x. Przy drugim wyrażeniu opuszczamy nawias. Przed nawiasem stoi minus, więc zmieniamy podczas opuszczania nawiasu znaki przy wyrazach w nawiasie. Jak w nawiasie mieliśmy 3x, to po opuszczeniu nawiasu mamy minus 3x. Jak w nawiasie mieliśmy plus 6, to po opuszczeniu nawiasu mamy minus 6. 12x kwadrat przepisujemy, no i opuszczamy ten nawias. Tutaj również przed nawiasem mamy minus, więc zmieniamy znaki w nawiasie, zatem otrzymujemy minus 4x kwadrat plus 4x.
Teraz wykonujemy redukcję wyrazów podobnych, no i porządkujemy nasze wyrazy, czyli zaczniemy od minus 4x kwadrat, następnie 4x minus 6x to minus 2x i minus 3x to minus 5x. Natomiast 6 odjąć 6 to 0. I po stronie prawej 12x kwadrat minus 4x kwadrat to 8x kwadrat plus 4x. Teraz przerzucamy wyrazy z prawej strony równania na stronę lewą, zatem najpierw gubimy wyrażenie 4x, czyli od obu stron równania odejmuję 4x. Zatem minus 4x kwadrat przepisujemy, minus 5x minus 4x to minus 9x, a po prawej stronie zostaje nam 8x kwadrat. Gubimy 8x kwadrat, czyli od obu stron równania odejmujemy 8x kwadrat. Stąd minus 4x kwadrat minus 8x kwadrat to minus 12x kwadrat. Minus 9x przepisujemy, jest równe 0. No i to równanie doprowadziliśmy do takiej postaci, czyli teraz zaczynamy je rozwiązywać. Możemy oczywiście wypisać współczynniki, wyznaczyć deltę i policzyć x1 i x2. Natomiast w tym przykładzie dużo szybszą metodą będzie wyciągnięcie x przed nawias. Jak z minus 12x kwadrat wyciągniemy x przed nawias, w nawiasie zostanie nam minus 12x. Jak z minus 9x wyciągniemy x przed nawias, w nawiasie zostanie minus 9. No i teraz mamy iloczyn dwóch liczb i on jest równy 0. No będzie on równy 0, kiedy jedna z nich będzie zerem, czyli albo x jest równe 0, albo minus 12x minus 9 jest równe 0. No i jeszcze to równanie musimy rozwiązać, czyli najpierw gubimy minus 9, zatem do obu stron równania dodaję 9. Stąd po lewej stronie zostaje nam minus 12x, a po stronie prawej 0 dodać 9 to 9. No i gubimy minus 12, tu mamy mnożenie, zatem dzielę obie strony równania przez minus 12, stąd x to 9 dzielone przez minus 12, czyli minus 3 czwarte. No i mamy dwa rozwiązania, x równa się 0 i x równa się minus 3 czwarte. Podpunkt B. Nasze równanie jest w takiej postaci. No widzimy, że najpierw musimy je przekształcić do postaci ax kwadrat plus bx plus c równa się 0. Mamy tutaj również trzy ułamki. Mianowniki to 4, 2 i 8. Więc mnożymy te ułamki przez najmniejszą wspólną wielokrotność czwórki, dwójki i ósemki, czyli przez 8. Pierwszy ułamek w mianowniku mamy 4, skracamy 4 i 8 przez 4, czyli licznik mnożę przez 2, zatem otrzymujemy 2 razy x plus 2 razy 2 minus x.
Drugi ułamek, w mianowniku mamy dwójkę, skracamy dwójkę i ósemkę przez 2, czyli mnożę licznik przez 4. Zatem mamy minus 4 razy w nawiasie 2x kwadrat minus 5 dziesiątych. No i po prawej stronie skracamy ósemki, czyli przepisujemy licznik. Mamy 2 minus 5x do kwadratu minus 4x minus 1 do kwadratu. No i korzystamy ze wzoru skróconego mnożenia na kwadrat różnicy po prawej stronie równania, a po stronie lewej będziemy sobie tutaj wymnażać, czyli najpierw 2 razy x to 2x, 2 razy 2 to 4, razy 2 minus x przepisujemy, wymnażamy czwórkę przez wyrazy w nawiasie, czyli mamy 4 razy 2x kwadrat to 8x kwadrat i 4 razy minus 5 dziesiątych to minus 2. Po stronie prawej korzystamy ze wzoru skróconego mnożenia, czyli pierwszy wyraz z nawiasu podniesiony do kwadratu, zatem 2 do potęgi drugiej, minus 2 razy pierwszy wyraz z nawiasu, czyli 2, razy drugi wyraz z nawiasu, czyli 5x, no i jeszcze drugi wyraz z nawiasu podniesiony do kwadratu, czyli 5x w nawiasie podniesione do potęgi drugiej. Minus przepisujemy, no i tutaj nawias jeszcze zostawiam, ponieważ mamy przed nawiasem minus, czyli on później pozmienia nam wszystkie znaki w nawiasie, przy wyrazach w nawiasie, tak? No i korzystamy znów z tego samego wzoru skróconego mnożenia, czyli najpierw pierwszy wyraz z nawiasu podniesiony do potęgi drugiej, następnie minus 2 razy pierwszy wyraz, czyli 4x, razy drugi wyraz, czyli 1, no i jeszcze 1 podniesione do potęgi drugiej. Teraz po lewej stronie wymnożymy sobie te dwa nawiasy. 2x razy 2 to 4x, 2x razy minus x to minus 2x kwadrat, 4 razy 2 to 8 i 4 razy minus x to minus 4x. Opuszczamy ten nawias, przed nawiasem stoi minus, więc zmieniamy znaki w nawiasie. W nawiasie mieliśmy plus 8x kwadrat, to po opuszczeniu nawiasu mamy minus 8x kwadrat. W nawiasie mieliśmy minus 2, po opuszczeniu nawiasu mamy plus 2. No i strona prawa, 2 do potęgi drugiej to 2 razy 2, czyli 4. Minus 2 razy 2 to minus 4, razy 5x to minus 20x. 5x do potęgi drugiej to 5x razy 5x, czyli 25x kwadrat. Minus przepisujemy, no i tutaj jeszcze wykonujemy działania w nawiasie. Ten nawias zostawiamy, bo przed nawiasem mamy minus, czyli 4x do potęgi drugiej to 4x razy 4x, czyli 16x kwadrat. Minus 2 razy 4x to minus 8x.
No i 1 do potęgi drugiej to 1. Wykonujemy redukcję wyrazów podobnych i porządkujemy od razu wyrazy, czyli mamy tutaj minus 2x kwadrat minus 8x kwadrat to minus 10x kwadrat, 4x odjąć 4x to 0, no i 8 dodać 2 daje nam 10. I po stronie prawej opuszczamy nawias, czyli zmieniamy znaki przy wyrazach w nawiasie. Mieliśmy plus 16x kwadrat, więc otrzymujemy minus 16x kwadrat. Mieliśmy w nawiasie minus 8x, więc otrzymujemy plus 8x. No i mieliśmy w nawiasie plus 1, czyli otrzymujemy minus 1. Wykonujemy redukcję wyrazów podobnych po prawej stronie równania, no i porządkujemy to równanie, czyli 25x kwadrat minus 16x kwadrat to 9x kwadrat, minus 20x plus 8x to minus 12x oraz 4 odjąć 1 to 3. No i teraz przerzucimy sobie wyrazy z lewej strony na stronę prawą. No i zapiszemy równanie od strony prawej do lewej, czyli najpierw gubimy dziesiątkę, zatem od obu stron równania odejmuję 10, czyli otrzymujemy 9x kwadrat minus 12x, natomiast 3 odjąć 10 to minus 7. Po drugiej stronie zostało nam jeszcze minus 10x kwadrat. Gubimy to wyrażenie, czyli do obu stron równania dodaję 10x kwadrat, zatem otrzymujemy 9x kwadrat dodać 10x kwadrat to 19x kwadrat, no i resztę przepisujemy, czyli minus 12x minus 7 jest równe 0. No i teraz przystępujemy do rozwiązania równania kwadratowego, czyli wypisujemy współczynniki. Współczynnik a jest równy 19, współczynnik b jest równy minus 12 i współczynnik c jest równy minus 7. Zapisujemy wzór na deltę, czyli b kwadrat minus 4 razy a razy c. No i po wstawieniu otrzymujemy, w miejsce b wstawiamy minus 12, czyli mamy minus 12 do potęgi drugiej, minus 4 przepisujemy, razy a, czyli razy 19, no i razy c, czyli razy minus 7. Minus 12 do potęgi drugiej to minus 12 razy minus 12, czyli plus 144. Minus 4 razy 19 to będzie minus 76, razy minus 7 to plus 532. No i po dodaniu otrzymujemy 676. Widzimy, że delta jest większa od zera, czyli mamy dwa rozwiązania. X1 opisane wzorem minus b minus pierwiastek z delty dzielone przez 2a lub x2 minus b plus pierwiastek z delty dzielone przez 2a. No i współczynnik a jest równy 19, współczynnik b jest równy minus 12, a deltę otrzymaliśmy 676. Zatem wstawiamy do pierwszego rozwiązania. Minus w liczniku przepisujemy, W miejsce b wstawiamy liczbę minus 12, minus przepisujemy, no i pierwiastek z 676. W mianowniku 2 razy a, czyli 2 razy 19. No i drugie rozwiązanie, tu mamy dokładnie to samo, tylko przed pierwiastkiem stoi plus. Teraz w liczniku tutaj mamy dwa minusy, czyli dostajemy liczbę dodatnią 12 minus pierwiastek z 676 to 26, a w mianowniku 2 razy 19, czyli 38. I drugie rozwiązanie 12 plus 26 dzielone przez 38. 12 minus 26 to minus 14 dzielone przez 38 lub 12 plus 26 to 38 dzielone przez 38. Tutaj skracamy ten ułamek przez 2, czyli otrzymujemy minus 7 dziewiętnastych, no a tu otrzymujemy jedną całą. I to są nasze dwa rozwiązania tego równania. No i podpunkt C, nasze równanie jest w takiej postaci. Widzimy, że tutaj również mamy trzy ułamki, więc najpierw pozbędziemy się tych mianowników. Wspólna wielokrotność to 15, czyli mnożę wszystkie wyrazy w równaniu przez 15. Po lewej stronie, jak pomnożymy to wyrażenie przez 15, 15 się skrócą, czyli zostanie nam licznik, zatem 4x minus 3 do kwadratu minus 8 plus 60x. Po prawej stronie w pierwszym ułamku piątkę i piętnastkę skracamy przez 5, zatem licznik mnożę przez 3, czyli otrzymujemy 3 razy minus 2x minus 3 razy 2x plus 3. No i w trzecim ułamku mamy w mianowniku 15, więc skracamy piętnastki, otrzymamy minus 8. No i teraz korzystamy ze wzoru skróconego mnożenia najpierw na kwadrat różnicy, czyli pierwszy wyraz z nawiasu podniesiony do kwadratu, zatem 4x kwadrat. Mamy minus, zatem zapisujemy minus 2 razy pierwszy wyraz z nawiasu, czyli 4x, razy drugi wyraz z nawiasu, czyli 3. A następnie jeszcze dodać drugi wyraz z nawiasu podniesiony do kwadratu. No i resztę przepisujemy, czyli minus 8 plus 60x. Teraz po prawej stronie wymnażamy trójkę przez wyrazy w pierwszym nawiasie. 3 razy minus 2x to minus 6x i 3 razy minus 3 to minus 9. Resztę przepisujemy, czyli razy 2x plus 3 minus 8. Teraz po lewej stronie 4x do kwadratu to 4x razy 4x, czyli 16x kwadrat. Minus 2 razy 4x to minus 8x razy 3 to minus 24x. 3 do potęgi drugiej to 3 razy 3, czyli 9. No i przepisujemy minus 8 plus 60x. Po stronie prawej wymnażamy te nawiasy, czyli minus 6x razy 2x to minus 12x kwadrat, minus 6x razy 3 to minus 18x, Minus 9 razy 2x to minus 18x. No i jeszcze minus 9 razy 3 to minus 27. I minus 8 przepisujemy. Wykonujemy redukcję wyrazów podobnych po obu stronach równania i od razu porządkujemy te równania, czyli mamy 16x kwadrat minus 24x plus 60x to plus 36x, no i 9 odjąć 8 to plus 1. Po stronie prawej minus 12x kwadrat przepisujemy, minus 18x minus 18x to minus 36x, a minus 27 minus 8 to minus 35. No i teraz przerzucimy sobie wszystkie wyrazy z prawej strony równania na stronę lewą, czyli najpierw gubimy minus 35, zatem do obu stron równania dodaję 35. Czyli po lewej stronie 16x kwadrat przepisujemy, 36x przepisujemy, natomiast 1 dodać 35 to 36. Teraz gubimy minus 36x, zatem do obu stron równania dodaję 36x, czyli mamy 16x kwadrat, 36x plus 36x to 72x, no i plus 36 przepisujemy. No i jeszcze gubimy minus 12x kwadrat, czyli do obu stron równania dodaję 12x kwadrat, czyli mamy 16x kwadrat plus 12x kwadrat to 28x kwadrat, plus 72x przepisujemy, plus 36 przepisujemy, jest równe 0. No i teraz, żeby działać na mniejszych liczbach, możemy zauważyć, że liczba 28, 72 i 36 dzielą się przez 4, czyli dzielimy obie strony równania przez 4, zatem otrzymujemy 7x kwadrat plus 18x plus 9 jest równe 0. No i to równanie rozwiązujemy, czyli współczynnik a jest równy 7, współczynnik b jest równy 18 i współczynnik c jest równy 9. Zapisujemy wzór na deltę, no i po wstawieniu otrzymujemy w miejsce b wstawiamy 18, czyli mamy 18 kwadrat, minus 4 przepisujemy, w miejsce a wstawiamy 7, a w miejsce c wstawiamy 9. 18 do potęgi drugiej to 18 razy 18, czyli 324, minus 4 razy 7 to minus 28 i razy 9 to minus 252. 324 minus 252 to 72. No i widzimy, że delta jest większa od zera, czyli mamy dwa rozwiązania, x1 i x2 opisane następującymi wzorami, przy czym współczynnik a jest równy 7, współczynnik b jest równy 18, a delta jest równa 72. Zatem w pierwszym rozwiązaniu minus w liczniku przepisujemy, w miejsce b wstawiamy 18, minus przepisujemy, no i pierwiastek z 72. W mianowniku 2 razy a, czyli 2 razy 7. No i drugie rozwiązanie dokładnie to samo, tylko przed pierwiastkiem stoi plus. Czyli teraz zauważamy, że 72 można zapisać jako 36 razy 2.
A 2 razy 7 to 14. No i w drugim rozwiązaniu dokładnie to samo. Pierwiastek z 36 to 6, czyli mamy minus 18 minus 6 pierwiastków z 2 dzielone przez 14. No i w drugim rozwiązaniu minus 18 plus 6 pierwiastków z 2 dzielone przez 14. Co tutaj jeszcze można zrobić? No można wyciągnąć dwójkę w liczniku z 18 i z 6. I wtedy będzie można tę dwójkę skrócić z 14, czyli to zrobimy. Jak z minus 18 wyciągniemy 2 przed nawias, w nawiasie zostanie nam minus 9. Jak z minus 6 pierwiastków z 2 wyciągniemy 2 przed nawias, w nawiasie zostanie nam minus 3 pierwiastki z 2. Podobnie w drugim rozwiązaniu, tylko tu mamy plus 3 pierwiastki z 2. No i skracamy dwójki z czternastką, czyli otrzymujemy minus 9 minus 3 pierwiastki z 2 przez 7. To pierwsze rozwiązanie i minus 9 plus 3 pierwiastki z 2 dzielone przez 7 to rozwiązanie drugie. Jeśli pomogłem, wyraź swoją opinię w komentarzach, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał.